A potem zobaczysz, czy ile ludzi tam ogląda tutaj. Słuchajcie, transmisja Medjugorie na żywo, dzisiejszy 2 maj. Zobaczcie, ile jest pielgrzymów. Dzisiaj jest 2 maj. Tłumy pielgrzymów co roku zjeżdżało się na objawienie Mirjany 2 maja. Niesamowite, iż także teraz 2 maja jest pełno pielgrzymów Medjugorie, mnóstwo Polaków. Zobaczcie, przepięknie zakwitły kwiaty. Ludzie właśnie teraz, pielgrzymi, wychodzą z wieczornego objawienia, wieczornego programu w Medjugorie. Tak właśnie wygląda widząca Mirjana Soldo, która miała objawienia każdego drugiego dnia miesiąca, ostatnio 18 marca. Więc te objawienia są tak ważne dla świata. Zobaczcie, ile tutaj pielgrzymów jest. Jest weekend majowy. Tysiące pielgrzymów przyjeżdża, aby dowiedzieć się, co Matka Boża przekazała widzącej Mirjanie. Przekazała ostatnie orędzie 18 marca. Także każdego drugiego dnia miesiąca objawienie było do 2020 roku. Wówczas to widząca Mirjana powiedziała, iż objawienia się kończą, ale pielgrzymi dalej jeżdżą na coroczne spotkania z widzącą Mirjaną. Zobaczcie, tak wygląda niezwykła figura i wiele polskich autokarów przyjechało na weekend majowy. Także będziemy mieli też wizytę na Niebieskim Krzyżu.
Trzeba pamiętać, iż Matka Boża przekazała 5 kamieni Medjugorie. Te najważniejsze prośby to post, Eucharystia, spowiedź, czytanie Pisma Świętego, nawrócenie i różaniec. To, co dzieje się tutaj w tym miejscu, to naprawdę wielki cud. Tysiące ludzi akurat w dniu dzisiejszym jest tutaj na placu. Jest bardzo dużo Polaków, najwięcej. Jest bardzo dużo pielgrzymów z różnych krajów, w tym z Włoch i oczywiście Chorwatów. Jest wiele, wiele też innych grup z całego świata, w tym też pielgrzymów z objętych wojną Ukrainą. Wszyscy się tutaj modlą, proszą o łaskę pokoju. Ostatnio padła taka informacja, iż pokój w Bośni i Hercegowinie jest zagrożony. Ostatnie dni mówią o tym, iż właśnie blisko Medjugorie może dojść do konfliktu zbrojnego, ponieważ Republika Serbska, jak donoszą niemieckie media, może oderwać się od Bośni i Hercegowiny, a wówczas w ciągu kilku godzin wybuchnie wojna. Te przejmujące słowa, które czytały też tysiące ludzi właśnie w tym tygodniu, mrożą krew w żyłach, iż właśnie to cudowne miejsce, do którego wiele osób pielgrzymuje, może być zagrożone.
Medjugorje Mirjana przekazywała swoje orędzia od 1984 roku. Od tego właśnie czasu trwają objawienia medjugorskie. Pamiętajcie, iż ta data jest bardzo ważna, ponieważ ostatnio komisja, która pracowała nad objawieniami w Medjugorje, zatwierdziła pierwsze objawienia, 7 pierwszych objawień w Medjugorje w pierwszych dniach objawień w 1981 roku. Objawienia zaczęły się dokładnie 24 czerwca, kiedy to kilka dziewczyn wraz właśnie z Wicką i Mirjaną Soldo zaczęły wchodzić na wzgórze Podbrdo. Zaczęły się dziać rzeczy niezwykłe. Jedna z dziewczyn zobaczyła Maryję i później zobaczyły ją też inne osoby, które zaczęły wchodzić na górę objawień. Wówczas zaczęła się wielka przemiana w Medjugorje na sam początek, a później w całym świecie. Poprzez kamienie medjugorskie, poprzez przede wszystkim modlitwę różańcową. Komisja, która w zdecydowanej większości, która głosowała nad objawieniem medjugorskim, zatwierdziła objawienia, te pierwsze objawienia, które były w 1981 roku. Teraz właśnie kończy się program wieczorny. Proszę przechodzić. Tak właśnie wygląda teraz wieczorne Medjugorje.
Oremus. Deus, qui Sub sacramento mirabili, passionis tuae memoriam reliquisti, tribue quaesumus ita sanguinis tui, ut redemptionis tuae fructum iubiter sensi, qui vivis regnas in saecula saeculorum.
Są Polacy, są Polacy. Pozdrawiamy Polaków. Pokażesz jeszcze to zdjęcie? Na chwilkę? Dobra. Dobra. Właśnie
Benedictus sit Deus.
Mirjana Soldo, ta widząca, którą teraz widzicie, ona drugiego każdego miesiąca miała objawienia w Medjugorie.
Benedictum nomen sanctum eius. Benedictus Iesus Christus, verus Deus et verus homo.
Benedictum nomen Iesu. Benedictum sacratissimum cor eius. Benedictus pretiosissimus sanguis eius. Benedictus Iesus in sanctissimo sacramento altaris.
Benedictus Iesus in sanctissimo sacramento altaris.
Benedictus Spiritus Sanctus Paraclitus.
Benedictus Spiritus Sanctus Paraclitus.
Benedicta excelsa Mater Dei, Maria Sanctissima.
Super, już się świeci. Super.
Benedicta sancta eius et immaculata conceptio.
Benedicta sancta eius et immaculata conceptio.
Benedicta eius gloriosa Assumptio.
Benedicta eius gloriosa Assumptio.
Benedictum nomen Mariae Virginis et Matris. Benedictus Sanctus Ioseph, sposus castissimus.
Benedictus Sanctus Ioseph, sposus eius castissimus.
Benedictus Deus in angelis suis et in sanctis suis. Amen.
Benedictus Deus in angelis suis et in sanctis suis. Amen.
Ale to jeszcze mamy czas.
O Kraljice mira, zdravo, majko ljubavi. Zdravo, kraljice mira, zdravo, majko ljubavi. Zdravo, zdravo, Marijo. Zdravo, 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 kraljice mira. Zdravo, majko ljubavi. Zdravo, kraljice mira. Zdravo, ljubavi. Zdravo, Zdravo, zdravo Maria. Zdravo, zdravo Maria.
O, to koniec.